Stoję przy zlewie w tej tandetnej kawiarni przy szosie w województwie lubelskim, a moje ręce automatycznie myją kolejny talerz. Woda jest lodowata, ale już się przyzwyczaiłam. Blizny na twarzy ciągną mi skórę, kiedy się uśmiecham do siebie, wspominając czasy, gdy byłam Walentyna Moros, uznaną szefową kuchni z własną restauracją w Kazimierzu w Krakowie. Walentyna, gdzie te pierogi? Krzyczy właściciel Janusz, trzęsąc swoim okrągłym brzuchem. Te pany z Warszawy zaraz przyjadą, a ty się tu włóczysz jak żółw. Wycieramy ręce w brudny ręcznik i patrzę na tę żałosną kuchnię. Dwa palniki, jedna patelnia z odłażącym teflonem i lodówka, która brzęczy jak tramwaj. Kiedyś miałam nowoczesną kuchnię w Lyonie podczas stażu, potem własną restaurację z piecem na drewno i najlepszymi nożami z Solingen. Teraz mam tylko wspomnienia i te przeklęte blizny, które sprawiły, że nikt w Warszawie nie chciał mnie zatrudnić na stanowisko szefa kuchni. Słuchaj, Walentyna, podchodzi do mnie Janusz, drapiąc się po łysej głowie. Te pany to ważni ludzie z Warszawy, inwestorzy, podobno kupują ziemię w okolicy. Chcą coś normalnego zjeść, nie te nasze kotlety schabowe z mrożonki. Patrzę na niego z niedowierzaniem. Od trzech miesięcy pracuję tutaj, a on pierwszy raz prosi mnie o coś więcej niż podgrzanie gotowych pierożków. Co masz na myśli przez normalne? Pytam, ocierając pot z czoła. No, wiesz, to co robiłaś w tej swojej restauracji. Jakąś zupę rybną czy co? Mają przyjechać za godzinę. Przez moment chce mi się śmiać. Zupa rybna w tej rudery, gdzie jedyną rybą jest puszka sardynek na półce. Ale potem widzę w jego oczach coś, czego wcześniej nie dostrzegłam – desperację. Ta kawiarnia to wszystko, co ma. Tak jak kiedyś moja restauracja była wszystkim, co miałam. Dobrze, mówię cicho, ale będę potrzebować świeżych rzeczy. Jadę do Lublina, krzyczy już do żony. Basia, pilnuj kawiarni. Zostaję sama z moimi myślami i tą nędzną kuchnią. Zamykam oczy i próbuję sobie przypomnieć przepis na zupę rybną, którą robiłam w Kazimierzu. Klienci przyjeżdżali z całej Polski, żeby jej spróbować. Dziennikarz z Gourmet napisał, że to poezja na talerzu, która łączy tradycję z nowoczesnością. Janusz wraca po czterdziestu pięciu minutach z torbami pełnymi świeżych rzeczy. Karp, węgorz, warzywa, świeże zioła. Widać, że wydał fortunę jak na swoje możliwości. Ile to kosztowało się pytam. Nieważne, macha ręką. Jak się nie uda, to bankructwo. Jak się uda, może w końcu będziemy mieli normalnych klientów. Zabieram się do pracy. Moje ręce pamiętają każdy ruch. Najpierw wywar. Kości rybne, marchew, cebula, pietruszka. Nie mam odpowiedniej patelni, więc używam tego, co jest. Nie mam młynka do pieprzu, więc kruszymy w moździerzu żony Janusza. Każdy gest przywraca mi wspomnienia z czasów, gdy byłam kimś ważnym.
Blizny na rękach, które dostałam podczas pożaru, ciągną mi skórę, ale ignoruję ból. Kroimy warzywa w drobną brunoise, przygotowuję fumet, wywar rybny, który będzie podstawą zupy. W tej tandetnej kuchni staram się odtworzyć magię, którą kiedyś tworzyłam bez wysiłku. Za oknem widzę, jak podjeżdża czarny S U V z warszawskimi rejestracjami. Trzech mężczyzn w drogich garniturach wysiadają i oglądają się z lekką pogardą. Jeden z nich ma włosy zaczesane do tyłu i złoty zegarek, który błyszczy w słońcu. Drugi, starszy, nosi okulary w drogich oprawkach i rozgląda się jak właściciel, który ocenia nową inwestycję. Trzeci jest młodszy, ma iPad w ręku i wygląda, jakby wolał być gdziekolwiek indziej. Kurde mać, mruczy Janusz pod nosem. Wyglądają na poważnych ludzi. Wchodzą do środka, a zapach mojej zupy już wypełnia małe pomieszczenie. Widzę, jak jeden z nich unosi brew i szepce coś do kolegi. Siadają przy największym stoliku, który Basia szybko nakrywa białym obrusem, jedynym jaki mają. Dzień dobry panowie, Janusz podchodzi z szerokim uśmiechem. Słyszałem, że interesują się panów tereny w okolicy. Tak, tak, macha ręką ten ze złotym zegarkiem. Ale najpierw chcielibyśmy coś zjeść. Co państwo polecacie? Janusz patrzy na mnie błagalnym wzrokiem. Kiwam głową. Zupa jest już prawie gotowa. Nasze specjały to... Zaczyna Janusz, ale przerwam mu. Zupa rybna z karpiem i węgorzem, podana z świeżymi ziołami i domowym chlebem. Mówię głośno z kuchni. Plus filety z karpia w sosie koperkowym z młodymi ziemniakami. Trzej mężczyźni wymieniają spojrzenia. Ten starszy podnosi brwi. Brzmi ambitnie jak na takie miejsce, komentuje. Janusz czerwieni się, ale ja już nie słucham. Skupiam się na wykańczaniu dania. Filet z karpia musi być idealny. Skóra chrupiąca, mięso soczyste. Sos koperkowy, aksamitny, ale nie za gęsty. Ziemniaki, młode, z masłem i koperkiem. Noszę pierwszą porcję zupy. Moje ręce drżą lekko. To pierwsze danie, które gotuję dla prawdziwych smakoszy od miesięcy. Stawiam talerz przed tym ze złotym zegarkiem. Proszę, mówię cicho. Bierze łyżkę i próbuje. Jego twarz zmienia się natychmiast. Unosi brwi, próbuje ponownie, a potem patrzy na mnie uważnie. To, to jest wybitne, mówi powoli. Gdzie się pani tego nauczyła? Zanim zdążę odpowiedzieć, noszę kolejne porcje. Wszyscy trzej jedzą w milczeniu, a ja wracam do kuchni po główne danie. Serce bije mi jak młotem. Po raz pierwszy od miesięcy czuję się sobą. Podaję filety z karpia. Widzę, jak obserwują każdy szczegół, sposób ułożenia na talerzu, kolor sosu, aromat unoszący się z dania. Pierwszy kęs, potem drugi. Ten starszy zdejmuje okulary i przeciera je, jakby nie wierzył w to, co czuje. Proszę panią, zwraca się do mnie ten z iPadem, to jest poziom restauracji z przewodnika Michelin. Jak to możliwe w takim miejscu?
Janusz patrzy na mnie zdziwiony. Pewnie pierwszy raz w życiu słyszy o przewodniku Michelin. Kiedyś, kiedyś miałam restaurację, mówię cicho. Jak się pani nazywa? Pyta ten ze złotym zegarkiem, odkładając sztućce. Walentyna, Walentyna Moros. Zapadła cisza. Starszy mężczyzna nagle prostuje się w krześle. Walentyna Moros? Z Kazimierza w Krakowie? Ta, która wygrała konkurs na najlepszą zupę rybną w Polsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku? Mój żołądek ściska się w supel. Przez lata starałam się zapomnieć o tamtym życiu. Tak, szepczę. Niemożliwe, wstaje ten z iPadem. Pani zniknęła z dnia na dzień. Wszyscy w branży się zastanawiali, co się stało. Dotykam blizny na policzku. Pożar, mąż, który zniknął z pieniędzmi z ubezpieczenia, miesiące w szpitalu, odrzucenie przez restauratorów w Warszawie, wszystko wraca naraz. Stało się wiele rzeczy, odpowiadam. Ten starszy wstaje i podchodzi do mnie. Janusz stoi z otwartymi ustami, nie rozumiejąc sytuacji. Pani Walentyna, mówi spokojnie. Nazywam się Marek Kowalski. Jestem właścicielem grupy restauracyjnej Kowalski and Partners. Otwieramy nową restaurację w Śródmieściu w Warszawie. Szukamy nie tylko szefa kuchni, ale kogoś z duszą, kogoś, kto potrafi stworzyć prawdziwe kulinarne doświadczenie. Świat kręci mi się przed oczami. Ja, ja nie jestem już tą samą osobą, mówię, wskazując na blizny. Proszę pani, przerywa mi. To, co właśnie zjadłem, to czysta magia. W tej nędznej kuchni z podstawowymi produktami stworzyła pani danie godne najlepszych restauracji Europy. Blizny nie gotują, gotują ręce i serce. Drugi mężczyzna kiwa głową. Nasza oferta jest poważna, własna kuchnia, pełna swoboda menu, udział w zyskach. Chcemy, żeby pani była nie tylko szefem kuchni, ale twarzą restauracji. Janusz stoi jak sparaliżowany. Jego żona Basia wychyla się zza baru, nic nie rozumiejąc. Ale, ale Walentyna pracuje u nas, bąka w końcu Janusz. Marek Kowalski uśmiecha się łagodnie. Panie Janusz, prawda? Widzi pan, czasami los stawia na naszej drodze prawdziwe diamenty. Pani Walentyna to jeden z najlepszych szefów kuchni w Polsce. To, że mogła pan pracować z nią nawet przez krótki czas, to zaszczyt. Patrzę na Janusza. Widzi w jego oczach zmieszanie strachu z dumą. Straci mnie, ale może pierwszy raz w życiu czuje się ważny. Ile, ile pan jej płaci? Pyta niepewnie.
Gdy słyszy kwotę, musi usiąść. To więcej niż jego kawiarnia zarabia w całym roku. Potrzebuję czasu na przemyślenie, mówię w końcu. Oczywiście, Marek wyjmuje wizytówkę, ale nie za długo. Otwieramy za dwa miesiące. Gdy mężczyźni wychodzą, Janusz siada ciężko przy stole. Basia podchodzi do niego i kładzie rękę na ramieniu. To znaczy, że odejdziesz? Pyta. Patrzę na tę tandetną kuchnię, na grubą warstwę tłuszczu na ścianach, na zepsutą lodówkę. Potem patrzę na wizytówkę w mojej dłoni. Nie wiem, odpowiadam szczerze. Tej nocy leżę w małym pokoju nad kawiarnią, który Janusz wynajmuje mi za pół darmo. Za oknem szumi ruch na szosie. Samochody jadące do Warszawy, do Lublina, do lepszego życia. Myślę o tym, kim byłam, kim jestem teraz i kim mogę się stać. Blizny na twarzy bolą w wilgotną pogodę, ale już się do tego przyzwyczaiłam. Przyzwyczaiłam się też do życia bez ambicji, bez marzeń. To było bezpieczne, przewidywalne. Nikt nie mógł mi już niczego odebrać, bo nie miałam nic do stracenia. Ale dziś po raz pierwszy od pożaru poczułam się sobą. Kiedy trzymałam nóż, gdy kroimy warzywa, gdy komponowałam smaki, byłam znowu Walentyna Moroz, nie tylko tą ze blizną, którą nikt nie chce widzieć na sali. Rano zastukę do pokoju Janusz. Walentyna, możemy porozmawiać? Siadam na łóżku, on na jedynym krześle. Słuchaj, zaczyna, drapiąc się po głowie. Wiem, że to głupie, ale czy mogłabyś zostać jeszcze tydzień, żeby mnie nauczyć robić tę zupę? Uśmiecham się mimo woli. Janusz, ta zupa to nie tylko przepis. To lata nauki, doświadczenie. Ale spróbuję, przerywa mi. Może nie będzie tak dobra jak twoja, ale będzie lepsza niż te mrożone pierogi. Patrzę na niego, tego prostego mężczyznę, który przez przypadek odkrył, że w jego tandetnej kawiarni pracował diament. Nie rozumie niczego z tej sytuacji, ale ma dobre serce. Dobrze, mówię w końcu, zostanę tydzień. Następnych siedem dni to intensywne lekcje gotowania. Uczę Janusza i Basię podstaw, jak robić wywar, jak prawidłowo kroić warzywa, jak poznać, czy ryba jest świeża. Oni słuchają jak dzieci, notują każde słowo. Pamiętaj, mówię do Janusza, pokazując mu, jak filować karpia. Gotowanie to nie tylko technika, to szacunek do produktu, do klienta, do siebie. W ostatni wieczór robimy razem zupę. Nie jest idealna. Janusz przesalił wywar, a Basia za długo gotowała ryby, ale ma w sobie coś, czego wcześniej nie było. Ma duszę. Dziękuję, mówi Janusz, gdy zamykam swoją małą walizkę. Za wszystko. To ja dziękuję, odpowiadam. Przypomnieliście mi, kim jestem. Rano wsiadam do pociągu do Warszawy. Przez okno widzę pola, małe miasteczka, ludzi śpieszących do pracy. Każdy ma swoją historię, swoje marzenia, swoje blizny.
Dotykam twarzy i po raz pierwszy od długiego czasu nie wstydzę się tego, co widzę w odbiciu w szybie. To ja, Walentyna Moros. Nie ta sprzed pożaru, nie ta z ostatnich miesięcy. Nowa, silniejsza, z bagażem doświadczeń, który sprawia, że każde danie, które gotuję, ma głębszy smak. W Warszawie czeka na mnie Marek Kowalski i nowa kuchnia. Nowe wyzwanie, nowa szansa, nowy rozdział. Ale niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość, wiem jedno. Już nigdy nie pozwolę, żeby ktokolwiek kazał mi się wstydzić tego, kim jestem. Blizny to nie powód do wstydu. To dowód na to, że przeżyłam, walczyłam i nie poddałam się. A najlepsze dania zawsze mają w sobie historię, czasami słodką, czasami gorzką, ale zawsze prawdziwą. Pociąg wjeżdża na dworzec centralny. Nowe życie zaczyna się już teraz. Jeśli ta historia cię poruszyła, zapisz się, aby usłyszeć więcej emocjonujących historii takich jak ta.